Unika kontaktu wzrokowego. Wyobraź sobie, że bawisz się ze swoim kotem, a on patrzy na ciebie. To normalne, prawda? Ale co się dzieje, kiedy odwraca wzrok lub po prostu nie patrzy ci w oczy? To zachowanie może być oznaką, że twój kot nie czuje się zbyt komfortowo lub nie jest zainteresowany interakcją z tobą. Koty są bardzo obserwacyjnymi zwierzętami i zazwyczaj nawiązują kontakt wzrokowy, gdy ufają osobie, która jest w ich pobliżu. Jeśli twój kot często odwraca wzrok, może to oznaczać, że nie czuje się wystarczająco komfortowo, by nawiązać bliższą więź. Czy zauważyłeś, że twój kot unika patrzenia na ciebie? Czasami sam akt patrzenia w oczy jest sposobem na okazanie czułości, zaufania, a nawet na komunikację. Jeśli twój kot nie patrzy ci bezpośrednio w oczy lub szybko odwraca wzrok, może to oznaczać, że jest trochę zdystansowany. To nie znaczy, że cię nie lubi, ale może potrzebować więcej czasu lub przestrzeni, by nawiązać z tobą więź. Więc jeśli chcesz pokazać swojemu kotu, że może ci zaufać, nie zmuszaj go do kontaktu wzrokowego. Daj mu przestrzeń, by poczuł się komfortowo. Zamiast patrzeć na niego intensywnie, spróbuj łagodnego i cierpliwego spojrzenia. Może zacznie zbliżać się, gdy będzie gotowy, a to zachowanie unikania wzroku może stopniowo się zmieniać. A ty, co myślisz? Zauważyłeś, czy twój kot patrzy ci prosto w oczy, czy woli się oddalić? Czy wydaje się komfortowy z tego rodzaju interakcją? Nie chce być głaskany. Koty mają swoje własne preferencje, jeśli chodzi o pieszczoty. Niektóre uwielbiają być głaskane, podczas gdy inne wolą zostać same, obserwując z daleka. Jeśli twój kot nie pozwala się głaskać albo odwraca wzrok, gdy próbujesz, może to oznaczać, że nie czuje się komfortowo w danym momencie. To nie oznacza, że cię nie kocha lub że nie jesteś dla niego ważny. Koty, tak jak ludzie, mają momenty, kiedy chcą być same. Czy zauważyłeś, że twój kot ma części ciała, które lubi, gdy je dotykasz? Niektóre koty uwielbiają, gdy głaszczesz ich plecy, podczas gdy inne wolą delikatne głaskanie po głowie. To może być oznaką, że ci ufa, ale może czuć się niekomfortowo, gdy głaszczesz inne części jego ciała. Dlatego zwróć uwagę na jego zachowanie. Jeśli się oddala lub jest zdenerwowany, być może nadszedł czas, by dać mu trochę przestrzeni. Może także zwinąć się lub oddalić, gdy próbujesz go pogłaskać. Może pocierać się o twoje ręce, gdy chce być głaskany, ale może się zdenerwować, jeśli będziesz zbyt natarczywy. Ważne jest, aby szanować jego sygnały, które mogą być subtelne, ale zawsze są obecne.
Zauważyłeś, czy twój kot staje się niespokojny, gdy próbujesz go pogłaskać? A może podchodzi do ciebie, szukając więcej uwagi? Każdy kot ma swój sposób okazywania czułości, a nauka zrozumienia tego pomoże wzmocnić waszą relację. On się nie zbliża do ciebie. Zauważyłeś, że niektóre koty uwielbiają być blisko ludzi przez cały czas, podczas gdy inne wolą trzymać się z dala? Jeśli twój kot rzadko zbliża się do ciebie, może to być znak, że nie jest zbyt zainteresowany towarzystwem. Ale zanim pomyślisz, że cię nie lubi, warto pamiętać, że każdy kot ma swoją osobowość. Niektóre są bardziej niezależne i wolą być same, podczas gdy inne uwielbiają stałą bliskość. A co, gdy unika twojej obecności, zawsze się oddalając lub chowając, gdy zbliżasz się do niego? Może to oznaczać, że nie czuje się bezpiecznie lub komfortowo w twoim towarzystwie. Niemniej jednak zawsze warto obserwować jego zachowanie ogólnie. Jeśli zbliża się do innych osób lub miejsc, może to wskazywać, że ma coś przeciwko interakcji z tobą. Może to być kwestia zaufania lub potrzebuje więcej czasu, aby przyzwyczaić się do twojej obecności. Czasami kluczem do poprawy tej relacji jest cierpliwość i pozwolenie kotu zbliżyć się, kiedy poczuje się komfortowo. Jeśli nigdy się do ciebie nie zbliża, warto spróbować zaangażować go w bardziej delikatny sposób, nie zmuszając go do niczego. Może zostawienie jakiejś zabawki w pobliżu niego lub po prostu spędzenie czasu w tym samym pomieszczeniu bez hałasu pomoże. W ten sposób może zacząć kojarzyć twoją obecność z czymś pozytywnym i stopniowo się zbliżać. Czy próbowałeś siedzieć cicho w pobliżu niego, nie robiąc nic, tylko żeby zobaczyć, jak reaguje? Jak twój kot się zachowuje, gdy jesteś w pobliżu, ale nie ingerujesz? Nie przynosi prezentów ani zdobyczy. Niektóre koty, zwłaszcza te, które mają dostęp na zewnątrz, mogą zaskoczyć swoich właścicieli prezentami, jak małe zwierzę lub nawet zabawkę, jako sposób okazywania czułości lub troski. Chociaż to zachowanie jest bardziej powszechne u kotów, które wychodzą polować, jest to sposób, w jaki kot pokazuje, że ci ufa i chce się podzielić czymś z tobą. Jednak jeśli twój kot nigdy nie przyniósł żadnego prezentu, nie martw się tym za bardzo. Nie wszystkie koty mają taki impuls do polowania, a to nie oznacza, że cię nie lubi. Prawda jest taka, że niektóre koty po prostu nie mają zainteresowania polowaniem lub nie mają dostępu do takich aktywności. Więc jeśli twój kot nic nie przynosi, może to oznaczać, że jest bardziej spokojny lub ma wszystko, czego potrzebuje w domu.
Zamiast się tym martwić, ważniejsze jest, aby obserwować, jak zachowuje się w innych sytuacjach. Czy zbliża się, aby prosić o czułość? Czy siedzi blisko ciebie, gdy odpoczywasz? To są o wiele wyraźniejsze oznaki, że czuje się komfortowo i zależy mu na tobie. Z drugiej strony, jeśli twój kot zacznie od czasu do czasu przynosić prezenty, może to być bardzo interesująca niespodzianka. On po prostu pokazuje, że ufa ci i czuje się na tyle komfortowo, aby podzielić się czymś ze swojego świata. Ale pamiętaj, miłość twojego kota nie zależy od polowań ani prezentów. Może okazywać uczucia w inny sposób, na przykład siadając blisko ciebie lub po prostu będąc spokojnym w tym samym pomieszczeniu. Zauważyłeś, czy twój kot przynosi ci prezenty, czy woli po prostu trzymać się blisko? Jakie sygnały dostrzegasz, które pokazują, że mu zależy? Zachowanie agresywne lub obronne. Czasami kot może stać się agresywny lub obronny, gdy próbujesz się zbliżyć. To może być frustrujące, zwłaszcza kiedy po prostu próbujesz okazać czułość. Ale ważne jest, aby zrozumieć, że za tym zachowaniem może kryć się kot, który stara się chronić. Może to wynikać z różnych powodów. Może czuć się zagrożony, przestraszony lub nawet zirytowany czymś, czego nie zauważyłeś. Kiedy kot reaguje agresywnie lub unika cię, nie oznacza to, że cię nie lubi. Może po prostu próbuje powiedzieć, że potrzebuje trochę więcej przestrzeni lub czasu, aby poczuć się komfortowo. Czasami te zachowania wynikają z przeszłych doświadczeń lub tego, jak był traktowany przed tym, jak trafił do ciebie. Każdy kot ma swój sposób reagowania na stres, a to obronne zachowanie może być jego sposobem na pokazanie, że nie jest gotowy do interakcji. Jednym ze sposobów radzenia sobie z tym jest cierpliwość i szanowanie sygnałów kota. Nie zmuszaj do interakcji, pozwól mu podejść do ciebie we własnym tempie. To pomoże zbudować relację opartą na zaufaniu. Jeśli twój kot stanie się bardzo agresywny lub będzie wydawał się naprawdę niewygodny, warto skonsultować się z weterynarzem lub specjalistą od zachowań zwierząt, aby lepiej zrozumieć, co się dzieje. Zauważyłeś jakieś agresywne zachowanie u swojego kota? Jak się zachowuje, gdy czuje się zagrożony lub niewygodny? Najważniejsze to dać mu przestrzeń i zrozumieć, że z czasem może poczuć się bardziej bezpiecznie z tobą. Teraz, kiedy omówiliśmy wszystkie sygnały, że twój kot może nie kochać cię, nawet jeśli myślisz, że cię kocha, warto pamiętać, że te zachowania to tylko wskazówki. Każdy kot ma swój sposób relacji z ludźmi, a najważniejsze to szanować jego przestrzeń i granice, nie zmuszając do niczego.
W miarę jak upływa czas i lepiej rozumiesz potrzeby i preferencje swojego kota, wasza relacja może się wzmocnić. Zawsze pamiętaj, miłość kota może być wyrażana na różne sposoby, jak powolne zbliżenie, delikatny dotyk, a nawet po prostu siedzenie w tym samym pomieszczeniu obok ciebie, bez hałasu. Każdy drobny gest się liczy. Jeśli masz więcej pytań lub chcesz kontynuować naukę, jak poprawić relację z twoim kotem, daj mi znać.